A ścigamy się z ptakiem. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, dogonię go, dogonię go. O, skubany, kurna. To jest prawdziwe auto, corshe. Można się ścigać z ptakami. Siema, Nosaczyska. No i dzisiaj mamy corshe do diagnozy. Problem jest, no teoretycznie, ze sprzęgłem. Biegi coś tam nie wchodzą, więc jedziemy przejechać. Tyk, jazda. Oczywiście check engine, kontrolka silnika świeci się standardowo, jak w takich starych truplach. No ale dobra, mamy zgłoszoną usterkę przez klienta, że jedynka ciężko wchodzi, dwójka ciężko wchodzi, no tak na pierwszy rzut ucha i pierwszy rzut mózgu, no jest coś ze sprzęgłem, no bo tak jak słyszałem po objawach, co tam klient opowiadał, no to stwierdzam fakt, że może być faktycznie na przykład uszkodzony docisk sprzęgła i nie wysprzęglać do końca i może być problem na przykład, że ciężko wchodzi jedynka, właśnie tak jak teraz, nie? No ale nie ma na to reguły, jak widzę, bo tak no dobra, nieważne, wsiadamy, jedziemy. Jedziemy się przejechać. Cyk, jedyneczka i cyk, dwójeczka, wszystko jest ok. Cyk, trójeczka, też jest ok. Sprzęgło chodzi nawet w miarę zacnie, mięciutko, więc ja tak przypuszczam, że to wcale nie będzie sprzęgło, ani nic z tym związanego, chociaż takie pierwsze symptomy i objawy świadczą o tym, że może i być faktycznie to sprzęgło, przynajmniej tak jak klient opowiada, no bo często się zdarza tak, że ciężko wchodzą biegi, bo w momencie, kiedy mamy takie słoneczko uszkodzone w docisku, no to te blaszki już nie wysprzęglają tak, jak to powinno być i mamy objaw tak, jakbyśmy po prostu mieli połowę sprzęgła, czyli tak jakbym teraz wcisnął na pół pedał sprzęgła, to mam problem z włożeniem, nie? A załóżmy, że jak już wskoczy, o teraz nawet jest problem, jak już wskoczy, to samochód nam ciągnie lekko, to znaczy, że ten pedał, jak my wciskamy go na maksa, to on nie do końca nam wysprzęgla i byłby właśnie taki efekt. Ale ja śmiem twierdzić, bo ja teraz załóżmy mam lekko popuszczone sprzęgło, nie? Więc jeżeli by było uszkodzone to sprzęgło w taki sposób, że ten docisk by nie wysprzęglał, to by się działo coś takiego, że ten samochód sobie lekko jedzie. Ale ja to sprzęgło mam odpuszczone w momencie, kiedy je wcisnę do końca, to ten samochód stoi w miejscu. I mogę wachlować sobie tymi biegami, jak se chcę. Więc tak śmiem twierdzić, o, jest problem z jedynką, ale już sobie wskakuje z powrotem, nie? No właśnie, co to może być? Na mój chłopski rozum nie jest to kwestia samego sprzęgła, ponieważ, tak na logikę, Jak ja tu czuję na przykład tą wajchę, to ona ma problem z wejściem biegu, ponieważ jak wezmę sobie ciutkę, podniosę sobie do góry tą wajchę w kierunku, żeby tak wrzucić sobie wsteczny, nie? No to już tak jakby ta jedynka lepiej wchodzi, nie? Więc problem może być po prostu samym ustawieniem, albo po prostu, że jest, że o, teraz jest problem. Jest problem z tego, że już są luzy na tych wodzikach i tak dalej, więc te biegi nie wchodzą aż tak precyzyjnie. Stworzył się na przykład taki luz na tych wodzikach, że ta tolerancja wchodzenia tej jedynki i tej trójki już się tak rozjechała, że bardziej trzeba wrzucić wsteczny, żeby wrzucić tą jedynkę, niż tak jak to normalnie Bóg stworzył, że mamy bez problemu jedynkę, więc teraz tak. Co trzeba będzie zrobić? O, no dobra, jak już trochę podniosę sobie, załóżmy, tą wajchę, żeby mi wskoczył ten wsteczny, to więc jak lekko pokieruję wajchę w kierunku wstecznego, to ta jedynka mi wskakuje bez problemu. I podejrzewam, że to jest ten problem. O Jezus Maria, chłopie, kurna, się wyłożysz. Wariaci normalnie, kurna, co się dzieje z tym koronawirusem? Ludziom się w dupach poprzewracało, nie? No ale dobra, nieważne. Więc tak sobie jadę i tak se jadę i tak se myślę, że to nie jest sprzęgło. Co trzeba będzie zrobić? Trzeba będzie podnieść samochód do góry, zobaczyć, w jakim stanie są te wodziki, czy one nie mają luzów. Ale jak już widzę, że to lata jak kutas, nie powiem gdzie, no to po prostu śmiem twierdzić, że trzeba będzie coś przyjanuszyć, żeby trochę te wodziki, tą wajchę od tej skrzyni biegów ustawić w taki sposób, żeby tą tolerancję wchodzenia tych wszystkich biegów jakoś tam trochę przesunąć, nie? W którą stronę to zaraz pomyślimy, tylko zaraz wam pokażę, o co tak chodzi, tak od, no można powiedzieć, od strony mechanicznej, nie? W każdym razie nie wszystko jest związane od razu z wymianą samego sprzęgła, bo powiem wam szczerze, ja się bardzo ucieszyłem. No co ty robisz, człowieku? Jedziesz czy kupę robisz? Ogarnij się. I powiem wam, że bardzo się ucieszyłem, ponieważ ja tak nie lubię za bardzo się zagłębiać, robić ciężkie mechaniki. Wolę coś przyjanuszyć, żeby coś działało, bo w tym wypadku, żeby to zrobić tak, jak Bóg chciał, to trzeba było wymienić cały mechanizm tych wodzików, tego wszystkiego, tego pręta po środku. Tego już nie ma, bo to jest stary samochód, więc trzeba będzie coś przytrytyskować i moim zdaniem będzie dobrze. Ale dobra, wjeżdżamy sobie na warsztat, podnosimy sobie samochód do góry i obczaimy, o co tu tak naprawdę chodzi, nie? Gdzie jest Bartosz? Wsiadaj do samochodu i lekko pomajtaj po prostu biegami, nie? Tak dookoła. O.
Jeszcze mniej, trochę mniej, trochę mniej. O, no tu mamy luzik. Więc można powiedzieć, ta tolerancja luzu może wskazywać na to, że ten bieg akurat nie wskoczy i trzeba mu pomóc jeszcze w kierunku wstecznego. I dlatego mamy problem z włożeniem. To tak jakbyśmy chcieli teraz, samochód ma problem z biciem biegu pierwszego, ponieważ tak z jego punktu widzenia, z punktu widzenia samochodu, samochód nie wie, czy my chcemy mu wrzucić jedynkę, czy trójkę, czy coś pośrodku, więc raz skoczy jedynka, raz skoczy trójka i dlatego te biegi raz wchodzą, raz nie wchodzą. I w zależności od tego, jak się ustawi ten element, który jest już tutaj, można powiedzieć, wyrobiony, i właśnie tak nam wchodzą te biegi. Raz nam wchodzą, raz nie wchodzą i nie jest to kwestia samego sprzęgła. Tam głęboko jest takie ustrojstwo, które można regulować. I nie będziemy tutaj się spuszczać nie wiadomo nad czym, bo wyszłoby to klienta dwa razy tyle, co ten samochód. O, więc spróbujemy wyregulować tą wajchę w jakimś tam trochę bardziej tym prawidłowym kierunku, żeby po prostu względem użytkownika przesunąć te biegi w taki sposób, żeby ta jedynka nam weszła płynniej, nie? Ale to też tak jakby się przesunie cała ta tablica tych biegów. Jedynka, trójka i piątka. Będzie tak jakby trochę bardziej w prawo, ale w tym momencie nie będziemy mieli problemu już z wbiciem tej jedynki i tej dwójki. Dobra, podnosimy samochód. Pokażę, o co tutaj chodzi tak bardziej w praktyce, nie? No dobra, gdzie my mamy tą wajchę? Dobra, poruszaj lekko w lewo i w prawo. O, tu już wszystko chodzi. No, bo już jest troszkę wyrobione. Więc tak. Skoro tutaj mamy taką regulację, no co prawda ona jest już trochę zdziadziała, no to tak na logikę, żeby przesunąć biegi w taki sposób, żeby wrzucić faktycznie tą jedynkę, to musielibyśmy tą stronę, ten element od strony skrzyni przesunąć trochę bardziej, obrócić w lewą stronę. Tak, żeby ten pałąk, który stoi, załóżmy, w miejscu neutralnym. Kurde, jak ja mam to wytłumaczyć? To stoi w miejscu neutralnym, a to musimy obrócić lekko w kierunku w lewo, czyli tak jakby, żeby łatwiej było wrzucić jedynkę. Kurde, czekaj, nie wiem jak to wysłowić, to jest trudne do powiedzenia. Dobra, to jest neutralny pałąk, którym steruje sobie teraz Bartosz. Poruszaj, Bartosz, lekko. On sobie rusza tym. W tą stronę mamy wajchę. I tutaj na tej śrubce jest po prostu zamontowany cały ten mechanizm, który wrzuca nam biegi. I skoro wrzuć teraz lekko jedynkę, znaczy albo wsteczny. Jeżeli wrzucamy wsteczny, to przesuwa się wszystko. O, mamy wsteczny. Wrzuć teraz piąty bieg.
Idzie w prawo, o. Ale na przykład, jak teraz mamy problem z wrzuceniem jedynki, wrzuć jedynkę, leciutko. O. Ale już tak trochę ciężko wskoczyła, nie? Czyli tak jakby trzeba było trochę przesunąć tą wajchę bliżej skrzyni, obrócić ją trochę w lewo względem tego pałąka, którym steruje Bartosz i wtedy będziemy mieli tolerancję wrzucenia tej jedynki trochę prościej, nie? I właśnie to zrobimy, tylko wyregulujemy po prostu to dziadostwo i problem zostanie zażegnany, nie? Więc ja się biorę do roboty. Dobra. Odkręciłem to paskudztwo. O, teraz będzie widać. To. Dobra. Teraz tak, jeżeli to musi być ciutkę w lewo względem tego, więc porusz wajchę, masz teraz na luzie, tak? Porusz wajchę lekko w prawo. O, a wróć do pozycji swojej wyjściowej, dobra. Porusz jeszcze raz w prawo. Dobra, stój. I tak to zakręcimy. I zobaczymy, co się zmieni. O, dobra. I teraz zobacz, jak wchodzą biegi. Czy jedynka wchodzi normalnie? Dwójka? Trójka? Trójka? Czwórka?
To już wszystkie zrobiłem.
A wsteczny?
Wsteczny problem.
Problem, tak? A trochę mniej niż wsteczny, bo musisz wyczuć, w którą stronę muszę...
To jest jedynka.
To jest jedynka.
Bez żadnych oporów wchodzi nagle.
A wsteczny?
No to już pierścień w górę. O.
O, jest wsteczny.
Bez pchania, jest.
Ale jedynka wchodzi dobrze, tak? Jedyneczka.
Wsteczny też wchodzi dobrze.
Czyli wszystko wchodzi dobrze.
Po prostu przestajesz pchać na siłę i jest dobrze. Trzeba się teraz przyzwyczaić do normalności.
Dwójka, trójka. Jesteś pewny, że to jest trójka? A jedynka? To jest jedynka. Teraz trójeczka. Jedynka, trójka.
Trójka.
A piątka? No i dobra, i teraz odpal samochód. I po kolei każdy bieg. Łącznie z wstecznym na samym końcu, no. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Dobra, zahamuj. Wsteczny. I teraz z powrotem. Jedynka, A weź teraz piątkę. Piątka i teraz z powrotem jedynkę. Dobra, zgaś. I co, wchodzi bez problemu? Czyli naprawiony. No dobra. No to zjazd, jazda próbna. No i 500 zł za naprawę. Powiemy, że wymieniliśmy sprzęgło, bo klient chciał wysprzęglik, bo wysprzęglik uprzedza uszczelniacze, sprzęgło, to kurna, ale zarobimy z szmalu.
Sprzęglik, skrzynię, uszczelniacze, polerowanie wału.
Polerowanie wału, no tak. Polerowanie kolby. Dobra, zjeżdżamy w dół. Ja pierdzieli zarobieni, człowieku. Tak to ja mogę pracować. I teraz, za co ja tyle pieniędzy wydam, kurna. Powiem klientowi teraz 500 za naprawę. Nie? Jeszcze przytniemy sobie na częściach. Człowieku. Ile tam to jest za to sprzęgło? To pewnie jest 7-8 stów. No. A wysprzęglik musi być tutaj oryginalny. Od razu mówię, że zamiennik jest do kitu, bo naprawdę można się rozczarować w Oplach starych, po prostu można się rozczarować, jeżeli kupimy dziadowski wysprzęglik, nie? No zaczyna po prostu ciec. Albo nawet już no, fabrycznie jest rozjebany, nie? Ale to już tam kwestia wyboru. Ja już nigdy więcej nie wsadzę zamiennika wysprzęglika do żadnego Opla. Od razu mówię. Lepiej jest, znaczy no, różnica w cenie jest dosyć spora, bo tam nawet też te 500 zł potrafi być. W zależności w jakim aucie, nie? Czyli przypuśćmy zamiennik kosztuje 150 zł, a oryginał 650, nie? I nie bez powodu. Tak po prostu jest. Dobra, sio, jadę się przejechać. I got feeling in my bones, in my bones. Wow! Ach, te corsze. No kurna, bajka, majonez, jedyneczka, zacnie, trójeczka i piąteczka. Pięknie teraz wchodzi. Za pierwszym razem się udało. No, ale było podejrzane, że trzeba będzie wymienić sprzęgło, nie? I powiem wam szczerze, no pewnie zdarzyłyby się osoby, które by po prostu wymieniły sprzęgło, a później się zastanawiały, o co tu mogło chodzić, nie? Bo to, że biegi nie wchodzą zawsze płynnie, to nie oznacza zawsze sprzęgło, czy tam skrzynia. Może być po prostu pierdoła, więc warto się czasami nad tym zastanowić. No teraz mi wchodzi elegancko, każda jedyneczka widzę. Więc po prostu tak jak wcześniej był problem, zwróćcie uwagę, tak jak wcześniej był problem, bo teraz tak, tutaj żeby wrzucić jedynkę jest granica. Żeby wrzucić wsteczny, to trzeba podnieść to i tę granicę przechodzimy.
Więc wcześniej był problem taki, że nie chciała nam wskoczyć jedynka, więc trzeba było ciutkę tą granicę przesunąć, nie? Czyli wziąć tak jakby w kierunku wstecznego i wtedy nam wchodziła ta jedynka. Ale nie jest to zgodnie ze sztuką, ponieważ poziom użytkownika Janusza chce mieć jedynkę w normalnym miejscu, więc po prostu ja przesuwając tą wajchę w odpowiednim kierunku, w tym przypadku tą stronę przesunąłem ciutkę w lewo względem tej wajchy, która steruje tym wszystkim i tak jakby pomogłem mu, przesunąłem mu granicę tych tablicy, wszystkich biegów, które powinny wskoczyć na odpowiednie miejsce. I teraz mamy bez problemu, nie? Nie trzeba już podnosić tej wajchy, żeby wrzucić jedynkę, wręcz nawet jak podniosę tą wajchę i chcę wrzucić tą jedynkę, to już nie mogę, bo faktycznie tak jak mogę tą wrzucić jedynkę, to już jest przed tą granicą tej blokady tego wstecznego, nie? Mam nadzieję, że jasno się wyraziłem, czy zrozumieliście mnie, no chyba już tam kurna jaśniej to już nawet nie potrafię. Ale cały zamysł w tym, żebyście po prostu zrozumieli, o co mi chodziło. Także na dziś tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, nosaczyska. I cześć. O, a ścigamy się z ptakiem. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, dogonię go, dogonię go. O, skubany, kurna. To jest prawdziwe auto, corshe. Można się ścigać z ptakami. Hopsa. No i dobra. I cyk, dwójeczka. Wszystko jest zacnie. Pół godziny samochód naprawiony, 500 zł zarobione. Ja pierdzielę, tak to ja mogę żyć, powiem wam nosacze, kurwa. Żyć nie umierać. Jak człowiek myśli, co robi, to po prostu jest mu łatwiej w życiu, nie? Więc polecam myślenie, polecam YouTube'a na zmarszczki. I cześć, trzymajcie się nosaczyska, nie? Na razie.